O, już tu jesteście? To dosyć szybko. Niecodziennik Z Z na niespodziewance. Neurosystematyczność albo neurosystemowość. Według tego, jakie mamy podejście, czyli jeżeli pracujemy z wielką grzybnią układu <laughs> nerwowego, która jest połączona z, prawdopodobnie, i to jest jeszcze <coughs> tematem badań, z wielką grzybnią wszystkich innych układów, w których jesteśmy. Nie możemy wobec, wówczas uniknąć dawnego dziwnego poczucia, że systemy są wszędzie. I wygląda na to, że nasze rozumienie słowa system należałoby odkleić od spiskowej teorii, w której system oznacza koniecznie zniewolenie, ograniczenie albo pewnego rodzaju zamkniętość. Trochę na ten temat mówiliśmy w treningu neurologicznym z kolegami w O M ie na temat tego, jak odnaleźć wolność w systemie. Natomiast dobrym początkiem jest zauważyć, że w tych rzeczywistościach, w których się poruszamy, w nieskończonych i ilościach pomnożeń, aż do od choleriona połączeń, które jest więcej niż zylion, googlion i pierdylion. Od cholerion, od choleliard, różnych możliwych wariantów wytwarzających niesamowite, wręcz kolosalne ilości połączeń podzielnych w nieskończoność w drąb, drąb, drob, w sensie w drobności, od rozdrobnienia, i w szerz, w zwyż, w wiel. I wygląda na to, że systemy to życie, a życie to systemy. Systemem jest miłość, systemem jest uzależnienie, systemem jest wolność, systemem jest szczęście. Systemem są inne wszystkie inne tego warianty wolności, kompetencje. Być może dlatego gdzieś tam te nasze nastawienia świadome próbują psim swędem doprowadzić do poczucia kontroli nad tymi zjawiskami, ponieważ mamy jakieś możliwe, że nawykowe przekonanie o tym, że system, który będzie poddany kontroli, będzie systemem, który będzie dla nas wspierający. I że system z definicji powinien być używany w sposób kontrolowany. Wygląda na to, że mówi to jakiś system, czyli moja świadomość lub ja, w jakiś wycinek mnie, to, z czego zdaję sobie sprawę, że jestem. Jakaś część systemu mówi, że chce kontrolować całego siebie, wszystkiego wymiary. Hmm. No właśnie. To bardzo rodzi pokorę i nagle się okazuje, że kontrola w wielu przypadkach nie ma sensu, ale ma sens skupienie się na tym, co daje nastawienie neurosystematyczne, neurosystematyzacja mojego życia w obszarach, na które mam najbardziej bezpośredni wpływ.
I pierwszym z takich najważniejszych neurosystematyzatorów jest cel. Cel to nie jest wszystko na temat tego, jak żyć. Niektórzy uważają, że cel jest wszystkim, niektórzy uważają, że cel jest niczym i nie należy się nim zajmować. Cel jest czymś. Cel jest konkretnym wymiarem. Cel jest tym, co powoduje, że czas przed osiągnięciem tego celu i czas po osiągnięciu tego celu jest nakarmiony. Daje nam siły. Oznacza to również, że cel ma spełnić swoje zadanie oraz przeminąć. Wytworzyć przyjemne, fajne, piękne, potężne wspomnienie sprawczości, przestać być aktualnym, dać miejsce na nowy cel. Dlatego celem nie mogą być rzeczy, które są ponadczasowe lub takie, jako ponadczasowe są odbierane. Miłość, spokój, relacja. Relacja może być, no ale w sytuacji, w której zawarcie relacji stanie się naszym celem, to to zawarcie relacji podżegluje za nami, sinusoida pójdzie dalej i my przestaniemy mieć wrażenie, że mamy osiągnięte. Więc najważniejszą zasadą celu jest to, aby to było wymierne, określone w czasie i zabarwiało swoją obecnością czas dochodzenia do celu i czas opuszczenia tego celu, przemijania tego celu. W taki sposób, że kiedy było, daje mi siłę jako wspomnienie. Kiedy będzie, daje mi napęd jako motywację. I dobrze go sobie zainstalować, zainstalować sobie cel na jakiejś części swojego ciała. Część naszego ciała nie bez powodu jest tak zróżnicowana. Można powiedzmy, że mamy na przykład pięć palców, więc pięć możliwości świadomego ogarniania pięciu aspektów neurosystematyzacji życia, neurosystemowości naszego życia. Dzięki czemu wszystko to, co chcieliśmy świadomie kontrolować, nagle zaczyna się rozmazywać i ostrość przesuwa się w stronę nieświadomości. A więc w tym momencie zaczynamy pracować bardziej z naszym obszarem nieświadomym, tam, gdzie instaluje się sprawczość odruchowa. I powiedzmy, że możemy sobie w takiej sytuacji pozwolić na to, żeby na przykład cel, a więc no tutaj symbolizowany przez zwierzę zwane rekinem, zostało zainstalowane na jakiejś części nas i na przykład jakiś palec był pamięcią tego, jaki jest mój cel. Czyli na przykład organizacja czegoś, stworzenie jakiejś struktury, dotarcie do pewnego poziomu częstotliwości pracy, przez co robię to coraz lepiej, coraz bardziej temu ufam, widzę się w tym wszystkim. Osiągnięcie jakiejś ilości czegoś, jakiejś gęstości czegoś, zrobienie czegoś konkretnego.
Zdanie jakiegoś egzaminu, powiedzenie komuś czegoś, na co się nigdy nie odważyłem powiedzieć, co wcale nie nastawia mnie na to, że to mi da jakąkolwiek gwarancję, po prostu powiem to. Da mi to satysfakcję lub poczucie, że coś, czego się bałem powiedzieć lub żyć tak, jak żyłem, zmieniło to moje życie w zakresie na przykład instalacji odwagi. I rytm, który dobrze jest przysposobić do pamiętania o celu na palcu, który wskazuje tego rekina, który jest pamięcią mojego celu, ten rytm dobrze, żeby miał e, sinusoidalny charakter. Ponieważ cel osiąga się właśnie w taki sposób. Mamy fazę wznoszącą, mamy fazę po celu i opadającą i kolejny cel, który jest fazą wznoszącą. Czasami mamy również kilka pośrednich fluktuacji w dochodzeniu do celu i również tę sinusoidalność możemy sobie oswoić. Rytm, który będzie nam towarzyszył. Czym jest rytm sinusoidalny w dochodzeniu do celu? Eskalacją, podnoszeniem, wznoszeniem i opadaniem napięcia, generowaniem wspomnień i myśleniem już o nowym celu. To jest w skali makro, a w skali mikro wszystkimi możliwymi stanami e, wzlotów i upadków sił, inspiracji i uporu lub koncentracji i wiedzy. I to też wszystko ma prawo istnieć jako no i sinusoidalny rytm. O, sinusoidalny rytm wzlotów i upadków. To znaczy, że zmierzam do mojego celu. To znaczy, że wiem, kiedy on będzie, albo wierzę, kiedy on będzie. Gdzie ten rytm znaleźć? Jest wiele rodzajów muzyki, która tworzy sinusoidalny rytm, różniący się pod względem natężenia i wznoszenia i opadania. Chociażby muzyka filmowa, chociażby artystyczna muzyka, która generuje rytmiczne i wznoszące, opadające formy. To jest instalacja na tym palcu. Ale cel to nie jest wszystko, dlatego że jak już powiedziałem, cele potrzebują mierzalnych struktur, a więc tam, gdzie coś jest niemierzalne, na przykład miłość, na przykład satysfakcja w ogóle, na przykład spokój, na przykład radość, na przykład miło, miłość była, tak, była, no ale co, mało? Nie. To wszystkie te sytuacje wymagają niemierzalności i na przykład są to tak zwane drobiazgi, one są wyznaczane przez drobiazgi, drobiazgi, które są naszą codziennością i jeżeli jesteśmy na przykład tylko w celu, to często zapominamy o czymś takim, że na przykład mamy kota, którego trzeba nakarmić, albo są wokół nas dzieci, które po drodze po prostu się urodziły, w związku z tym, że czegoś szukaliśmy i one się po prostu urodziły, chociażby nawet dlatego, że chcieliśmy je mieć. I na przykład są przy nas ludzie, z którymi wiążą nas przeróżne formy relacji i one są pewną formą codzienności. Zależy nam na dobrobycie albo spokoju kogoś, kto jest blisko nas, nawet jeżeli niekoniecznie wiążą nas z tymi osobami już bliskie więzi, albo lub i jest z nami osoba, którą wiążą nas bardzo bliskie więzi.
na różnego for-, w różnej formie i też chcemy być obecni, obecni, aby czuć rytm codzienności, by dbać o drobiazgi, bo to drobiazgi, to codzienność obecności karmi czas, który jest wtedy, kiedy przechodzimy tak zwane upadki albo stany dezorientacji, dekoncentracji czy bezcelowości. Uważność nie będzie następnym krokiem, ale obecność, i to nie jest to samo, obecność w teraźniejszości, w tym, co się teraz dzieje. Obecność jest tym, co karmi nasz czas powszedni i powoduje, że jest on sensowny, że jesteśmy obecni i nie dajemy się rozproszyć rzeczom, które są cenne, a które przegapilibyśmy, gdybyśmy się skupiali tylko na, na celu. Obecność możemy sobie zaznaczyć w taki oto sposób właśnie, jako tego sympatycznego gada pancernego, którego rytmika jest dyktowana przede wszystkim tym, co jest teraz i niekoniecznie, y, musi koniecznie coś dziab osiągać, po prostu jest teraz, w tym, co jest i zwraca uwagę na to, co jest i docenia to, co jest. E, więc pamięć, instalacja o tym, co jest obecnością, która karmi e, czas w, pomiędzy wzno-, wzlotami, upadkami lub też mm, wszystkie te momenty, w których coś tracimy lub czegoś nie tracimy, ten czas ma rytm również swój. I jeżeli chcemy sobie zainstalować neurosystemowość pojmowania, trzymania się obecności w naszym życiu, dobrze jest używać rytmów nawrotowych, transowych, które mm, powodują pewnego rodzaju powtarzalność, która wytwarza pewnego rodzaju z jednej strony czujność, a z drugiej strony, e, oparcie, a więc czasem i rozluźnienie. Wszelkie transowe, samopowtarzalne rytmy, które wydają się być no, nużące w sytuacji, w której zmierzamy do celu i potrzebujemy mieć energię wznoszącą, a potem, e, pozwolić sobie opaść i wznoszącą i pozwolić sobie opaść. W sytuacji, w której mamy tło rytmiczne, które jest i jesteśmy w pewnym transie, transie obecności, a więc wygląda na to, że nasz trans nie jest transem nieobecności. Nawet jeżeli to jest nieświadomość, to nadal jesteśmy obecni. Nawet jeżeli drzemiemy, to drzemka spędząca w dan-, spędzona w danym miejscu daje więcej obecności, docenienia danego momentu niż hiperświadomość, gdzie jesteśmy i co robimy, która i tak już się wyrywa gdzie indziej. Kolejnym wymiarem, funkcją, kotwicą neurosystematyki jest uważność na siebie. Uważność na siebie to nie to samo, co obecność w tu i teraz. Uważność na siebie może być skupiona na naszych poczuciu przyszłości, na naszej orientacji w przeszłości, na tych rzeczach, które w danym momencie są przeżywane jako, oczywiście teraz, produkowane są w chwili obecnej, w czasie bieżącym, jako nasza przyszłość lub przeszłość. Jednak uważność na siebie Karmi przede wszystkim i co najważniejsze, zdrowie wszystkich rzeczy, które robię wobec innych i siebie. A więc uważność na siebie karmi zdrowe proporcje, zdrowe granice, samo zachowanie, ale również przede wszystkim to, że to, co robię dla kogokolwiek innego, to, co robię dla innych, od innych przyjmuję, z innymi robię, wobec innych robię, wszystko to jest zależne od poziomu uważności na siebie, zauważenia siebie w procesie, którym ja jestem obecny i w którym realizuję swoje cele. Więc można by powiedzieć, że instalujemy sobie pamięć, wybieramy sobie jakąś część naszego układu szkieletarno-neurologicznego, która będzie w ciele pamiętać o tym, która część nas jest taką uważną papużką. Papużki są bardzo towarzyskie, bardzo wyczulone na dźwięki, na obrazy, na obecność innych osób, więc ta obecność, yy, która powoduje, że jestem uważny na siebie, a więc yy, słucham tego, co czuję, jak się czuję, do jakiej granicy mogę coś zrobić, na co pozwalam i dlaczego. W związku z tym również wszystko to, co robię z innymi, dla innych, od innych przyjmuję i wobec innych wykonuję, posiada zdrowe proporcje wynikające z tej uważności, jak również posiada rytm, no, a co najważniejsze, ta uważność na siebie posiada pewnego rodzaju rozlewisty rytm. Rozlewisty, taki trochę jak, jak wiatr, jak yy, taka szeroka, rozlewająca się muzyka, w której mamy szerokie horyzonty dźwiękowe, w których mamy wrażenie, że to, co słyszymy, daje nam wiele szersze spektrum widzenia niż yy, wydawałoby się mogliśmy ogarnąć. Więc paradoksalnie uważność na siebie daje bardzo duży horyzont widzenia również naszego otoczenia, co się bardzo dziwnie harmonizuje z transową rytmiką obecności, jak również sinusoidalną rytmiką osiągania celów. I to prowadzi nas znowu do tak zwanych palców niespodzianek, bo kiedy już przekroczymy jeden i dwa, czyli na początku wydaje nam się, że żyjemy w pewnej takiej trudnej kryptokompulsji, gdzie mamy do czynienia z tym, że albo będę żył celami, albo będę żył obecnością w teraźniejszości, czyli był w procesie. No wygląda na to, że czasami nawet odkryciem jest to, że nie musimy wybierać, że obecność w procesie karmi naszą zdolność osiągania celów, natomiast nasza sinusoidalna moc osiągania celów karmi naszą zdolność doceniania tego, co jest tu i teraz, a więc ten nasz marazm, odpoczynek, to nasze obecnościowe tu i teraz, bycie ten, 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 ten w naszym transie życiowym, a to wszystko okraszone jest poczuciem zauważenia siebie w tym wszystkim. Rozlewiście, szeroko, od duszy. I no nagle wydawałoby się, że jakieś trzy to jest jakaś cholerna wolność i to jest prawda, wolność zaczyna się tam, gdzie są trzy. Natomiast yy, nagle się okazuje, że mamy jeszcze dwa palce i co z tego? Jak to możliwe, że mamy jeszcze dwa palce i co one nam dają? I to są niespodzianki zwane rzeczywistą wolnością wyboru, które przekraczają nawet trzy opcje i mogą rozmnażać się już w nieskończoność. Czwartą opcją jest y, neurosystematyczny element, który mówi o wrażliwości. Uważność na siebie nie jest tym samym co wrażliwość, bo wrażliwość jest natomiast podtrzymana na zdrowym poziomie dzięki uważności na siebie. Wrażliwość, symbolizowana tutaj przez tego na mały palec i przez tego wielkiego stwora zwanego słoniem, jest jednym z najbardziej wrażliwych zwierząt, jakie Ziemia nosi i co najważniejsze, posiadający niesamowitą pamięć właśnie dzięki tej wrażliwości, to się ze sobą wiąże. Wrażliwość, ten nasz słonik wrażliwości również karmi jakiś czas, jakieś poczucie czasu. Wrażliwość karmi czas inspiracji, a więc tego, co jest związane z odwagą, z wychodzeniem z kolejn, zrobieniem rzeczy, które zwyczajowo dotychczas nie mieściły się w naszym utartym dotychczasowym celu, albo tym celu, który sobie postawiliśmy, w naszej obecności stałej, w naszej nawet nastawieniu na siebie i y, uważności na siebie, to wrażliwość pozwala nam się konfrontować z kontrastami, ponieważ rytm, który zapamiętuje się na małym palcu i na słoniku, jest rytmem zmiennym. Wrażliwość rządzi się zmiennością rytmu. I to jest istotne, ponieważ właśnie kontrast jest esencją wrażliwości. Wrażliwość powoduje, że czujemy kontrastowo. Czasami, jeżeli mamy jeszcze dosyć mocne wyślepienie i potrzebujemy wrócić do wrażliwości, dostarczamy sobie bardzo dużych wrażeń. To jest tak zwany mikro, makro jebut, czyli ten makrojebutny rytm, który powoduje, że mamy duży kontrast, jest duży ból, duża rozkosz, niesamowity poryw, niesamowita e, zobojętnienie albo lód. Minus sto, plus sto. I to jest tak zwana wielka skala, wielka strata, wielki zysk, kto nie ryzykuje szampana nie pije i tak dalej. Z czasem, kiedy nabieramy wyczulenia, coraz bardziej dużego wyczulenia tej naszej wrażliwości, odbieramy ją coraz bardziej jako siłę, a coraz mniej jako bezbronność. Przestajemy się chronić w wielkich doświadczeniach i budujemy wielkie doświadczenia z sumy doświadczeń mniejszych i wielkie ruchy zaczynamy budować z sumy doświadczeń małych. Tak jak słoń składa się z miliarda niewielkich komórek. I też kiedyś był embrionem. Wobec tego Nasze doświadczenie makro-jeb schodzi nagle do doświadczenia mikrosens. Mikrosens, który, jeżeli tu widzimy na dole tego lejka mikrosensu, ruch tego mikrosensowego lejka jest niewielki, ale ten, to efekty rozgałęzienia, fraktalne rozmnożenia są makro-jeb. No i wreszcie mamy jeszcze piątą opcję, przynajmniej na te miejsce świadomości, na te pięć opcji świadomości, które ogarnia nasza świadomość na dziś, bo świadomość jest dosyć, póki co w porównaniu z resztą naszego umysłu yy, niewiele ogarniającym, ale też nie muszącym wiele ogarniać yy, elementem. I no cóż, no zostaje nam jedna rzecz, która jest bardzo zaskakująca. Element neurosystematyki i budowania sprawczości naszego życia, który nazywa się komfort. Czasami nazywa się to również lenistwem. Oczywiście wiadomo, że jeżeli każdy z nich będzie skupia-, będziemy się na nim skupiać tylko wyłącznie, to będzie dominował, będzie przytłaczał resztę, więc dlatego dobrze jest czasami zauważyć, co karmi dany element, żeby zwrócić uwagę, że karmi on wszystkie pozostałe. I symbolizowany przez tego oto lewka, tego lwa i najgrubszy palec, który jest jednocześnie najcwańszym palcem u człowieka, bo jest przeciwstawny i dzięki niemu człowiek y, potrafi bawić się w takie rzeczy jak muzyka, takie jak informatyka, jak inżynieria, jak poezja, jak e, zaawansowane życie seksualne, wojna i zniszczenie. Bo to wszystko wymaga inteligencji i kciuka przeciwstawnego. Dokładnie w tym momencie, jak widzicie, ten lew jest komfortem. Komfort y, karmi bezczas, czyli to, co jest przestrzenią, która zawiera czas sinusoidalny, transowy, rozlewisty, nieregularny, kontrastowy. Komfort wszystko zawiera. Tak jak kciuk przeciwstawia wszystkie inne palce, dzięki czemu uchwyt jest możliwy, manipulacja rzeczywistością, narzędziami, tworzenie narzędzi, wytwarzanie, chwytność jest możliwa. Dzięki czemu również nasz umysł wytworzył przeciwstawny wymiar do zrozumienia, że nie tylko możemy coś łapać i puszczać, ale możemy to również przestawiać, przenosić i dotykać różnych części siebie zmapowanych, połączonych fraktalnie, embriologicznie z resztą naszej systemu. No więc komfort przede wszystkim, pamięć komfortu buduje się na rytmie nieuświadomionym. My nigdy nie wiemy, co będzie komfortem ognia, czy będzie tlenie się, przygasanie, dymienie, buchanie, czy powolne stopniowe rozpalanie się, a to zależy od tego, jakie są proporcje tlenu, jaki jest jego nawiew, ile tego miejsca jest, ile jest drewna, ile temperatury, która zaczyna już wykładniczo podnosić zapłon, bo im goręcej, tym łatwiej rozpalają się kolejne struktury paliwa, które tam są. To wszystko jest komfortem. Komfort jest pierwotnym zwierzęcym lenistwem, a nawet pre-, protozwierzęcym, komórkowym. Cybernetyką życia jest komfort. Nie jest to wszystko na temat życia, ale jeżeli wpadamy w takie stany, na przykład jak depresja, czy parę innych in-, inercyjnych stanów, o których du-, dużo wiem z własnego doświadczenia, to w istocie tak naprawdę znajdujemy się w głębokiej eksploracji komfortu. Różnica polega tylko na tym, że się na to nie zgadzamy, że chcemy być w innym miejscu i nasza percepcja doznaje zaburzeń, przez co uważamy, że cierpimy. Rytm jest nieuświadomiony, więc zaufanie, zaufanie do, e, tego, że ten rytm jest taki, jaki ma być, jest wymiarem e, neurosystematycznego elementu zwanego komfortem. Dokładnie tak jak mamy te pięć zwierzątek i pięć form rytmiki neurosystematycznej, która nie wyczerpuje listy, bo prawdopodobnie dalej będziemy mogli dokładać jeszcze inne zwierzątka. Tak samo działa wszystko, co opiera się na systemie E C I W-owym, czyli tego, że element systemu zawiera w sobie informację o całości systemu. Nasza sposób działania w związku z celem zawiera w sobie również potencjał rozumienia pozostałych elementów, podobnie jak nasza zdolność obecności, jak nasza zdolność zauważania, uważności, jak nasza wrażliwość i nasz komfort. Wszystkie te elementy pojedynczo, tak jak wszystkie te palce pojedynczo zawierają, a jak również i każdy z tych paliczków, z tych palców i każdy z mikroelementów tych palców fraktalnie to rozmnażając w głąb, w ruch, który się zmniejsza do nieskończoności, mądrością Feldenkraisa, zawiera informacje o całości systemu, więc im mniejszy element systemu badamy, tym potężniejszy rezonans w rezultatach, których możemy nawet świadomie nie zauważać, jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do, do makrojeb, póki co. E, tak samo działa akupunktura. Gdziekolwiek wbijesz igłę, wbijesz igłę w cały system, ale działa ona przede wszystkim w przełożeniu na to, czego analogią, czego przeciwstawnością czasami, reprezentacją jest miejsce, w które igła jest wbita. Tam, gdzie wbijasz igłę, tam, gdzie robisz dotyk, tam, gdzie wykonujesz ruch, tam, gdzie instalujesz rytm, rytm i obecność, Tam, gdzie pandykulacyjnie przeciągasz swój szkielet, swoje ciało, skąd to robisz, tam wbijasz fokus, a fokus to jest punkt, skąd rozchodzą się fale. Plum. To tyle.